Ja mam na imię Marcin i witam Cię serdecznie na kanale M D D Domy Drewniane. Jesteśmy producentem i wykonawcą domów drewnianych wykonanych w technologii szkieletowej. W zeszłym roku opublikowaliśmy film na naszym kanale, w którym staram się odpowiedzieć na pytanie, co wpływa na kształt finalny ceny naszych domów. Film cieszy się największą chyba popularnością. Nie dziwi mnie ten fakt, ponieważ pytanie o cenę jest pierwszym i zarazem najczęściej zadawanym pytaniem podczas rozmów telefonicznych czy w mailach w czasie pierwszego kontaktu ze mną. Jeżeli nie widzieliście jeszcze tego filmu, to link zamieszczam tutaj na dole w komentarzu. Postanowiliśmy nagrać kolejny film na temat ceny, w którym troszeczkę bardziej konkretnie odpowiemy na pytanie, ile kosztuje konkretny dom. Podczas tego filmu będę posługiwał się zamysłem domu typu BAJKA z naszej oferty. Podam pięć przykładowych konfiguracji tego domu od stu tysięcy do prawie trzystu tysięcy. Na początku powiem Wam, z czego to wynika, ponieważ zamawiając dom typu BAJKA, jest to dom, który ma wymiary zewnętrzne siedem na pięć, zabudowy trzydzieści pięć metrów kwadratowych plus użytkowe poddasze. I jeżeli przejrzycie nasz kanał na, tutaj na YouTubie, zobaczycie, że każda realizacja jest w jakiś sposób inna. Niby to jest ten sam dom BAJKA, jednak w jednym domu konfigurujecie dom, że nie ma w ogóle tarasów, inny dom ma dwa tarasy, jeszcze inny ma tylko jeden i jest to boczny taras zadaszony. Jedni z Was decydują się na opcję dodatkową typu, nie wiem, klimatyzacja, inni na podłoga drewniana i finalnie kształt ceny takiego domu jest po prostu inny. Inna cena jest tego domu, inna cena będzie tego domu. Cały czas pokazuję Wam dom typu BAJKA. Trzecia propozycja to jeszcze inna konfiguracja i jeszcze inna cena. I w tym momencie chciałbym wytłumaczyć się, dlaczego często nie podajemy konkretnej ceny pod przykładowymi realizacjami. Ponieważ jeżeli my pokażemy Wam dom typu BAJKA, który został przez klienta skonfigurowany w ten sposób, że finalna cena wynosiła powiedzmy sto pięćdziesiąt tysięcy, ja taki dom zaprezentuję, pokażę, podpiszę, że cena domu BAJKA sto pięćdziesiąt tysięcy, po czym spotkamy się u nas w firmie, skonfigurujecie sobie dom Kompletnie inaczej, pod siebie. Finalnie cena wtedy wyjdzie powiedzmy dwieście dwadzieścia tysięcy. I ja dostanę kijem po kolanach, ponieważ panie Marcinie, w internecie przedstawił pan ofertę, że dom kosztuje sto pięćdziesiąt tysięcy, a tu co? Spotykamy się, a cena wychodzi dwieście dwadzieścia. Wtedy staram się wytłumaczyć, tak, tylko tamten dom był inaczej skonfigurowany. Ta sama sytuacja jest w drugą stronę. Nie chciałbym podawać ceny domu skonfigurowanego w ten sposób, że cena finalna wynosiła dwieście dwadzieścia tysięcy, bo może Tobie, przyszła inwestorko czy przyszły inwestorze, nie zależy na tym, żeby mieć boczny taras zadaszony, żeby mieć w domu klimatyzację albo podłogę drewnianą. Wtedy obejrzysz taki film i powiesz, dwieście dwadzieścia to dużo, nie, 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 to, to szukamy dalej. Wy skonfigurujecie dom typu BAJKA, który będzie kosztował sto czterdzieści tysięcy. To jest możliwe i dzisiaj w tym filmie Wam to przedstawię. W tym momencie pokażę Wam, jak wygląda cennik domu typu BAJKA. Jeśli zechcielibyście otrzymać od nas ofertę, w którym napiszemy, jaki jest zakres naszych prac, jak wygląda wzór umowy i cennik w postaci pliku P D F, napiszcie do mnie, prześlę to Wam, to nie jest żadna tajemnica, wysyłam to w przeciągu pięciu, dziesięciu, piętnastu minut. Jak widzicie, jest zakres podstawowy, który kosztuje sto sześćdziesiąt tysięcy i są opcje dodatkowe. Zakres podstawowy wynika po prostu z naszego doświadczenia tego, co klienci najczęściej zamawiają, a opcje dodatkowe są po prostu możliwe do wyposażenia tego domku. Opcje dodatkowe to jest, nie wiem, podłoga dębowa, opcja dodatkowa to jest klimatyzacja, okiennice na przykład, bo nie każdy chce mieć okiennicę w standardzie. Także sto sześćdziesiąt to jest podstawa plus opcje dodatkowe, co wcale nie wyklucza tego, że z opcji podstawowej możemy też odejmować na przykład balkon, czy, czy, czy nie wiem, czy, czy solarkę okienną. Możemy sobie też odejmować i w tym momencie przechodzę do konfiguracji pięciu przykładowych domów BAJKA. Będę posługiwał się notatkami, które zrobiłem sobie na podstawie tego, jakie były archiwalne jakieś zamówienia naszych klientów. Opcja numer jeden to dom za sto dwa tysiące sześćset złotych. Opcja numer dwa to dom za sto sześćdziesiąt tysięcy, czyli to jest zakres podstawowy z naszej oferty. Opcja numer trzy sto osiemdziesiąt osiem dziewięćset. Opcja numer cztery dwieście dwadzieścia sześć sto Opcja numer pięć, dwieście czterdzieści siedem tysięcy czterysta. Ceny, które tutaj podaję, nie uwzględniają płyty fundamentowej. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat płyty fundamentowej, zapraszam, w opisie tego filmu jest link, gdzie troszeczkę więcej o tym mówię. I cena tego filmu nie obejmuje transportu, bo zawsze transport jest liczony w jakiś sposób indywidualnie. Zatem opcja numer jeden to jest tak. Konstrukcja naszego domu, zadaszenie domu, pełne orynnowanie, obicie zewnętrzne, czyli elewacja zewnętrzna, okna naszej produkcji, okna drewniane ze, wraz ze wszystkimi obróbkami, wykonanie balkonu, drzwi zewnętrznych, yy, drzwi balkonowe i tutaj jeszcze dodałem malowanie i impregnacja całego domu. I ta bajka konkretnie kosztuje sto dwa tysiące sześćset złotych. Konfiguracja numer dwa to jest zakres podstawowy z naszej oferty, czyli tak jak wcześniej wspominałem, jest to taka konfiguracja wynikająca z naszego doświadczenia tego, co klienci zamawiają najczęściej, jakie bajki budujemy najczęściej. I tutaj tak, też mamy konstrukcję, też mamy zadaszenie, dom jest ocieplony, jest wykonana elewacja zewnętrzna, elewacja wewnętrzna, wykonane są w środku w domu ściany działowe. W łazience wykonane są ściany z płyty O S B, przygotowane pod glazurę, pod, pod płytki. To już jest kwestia wykończenia później domu. Co dalej mamy? Podłogę na poddaszu, czyli to, co od dołu widzimy jako sufit, to na górze jest to podłoga, jest to deska cztery i pół centymetra sosnowa, schody dębowe własnej produkcji. Każdy element, który wykonujemy, jest naszej produkcji, który wychodzi od nas ze stolarni. Nie zamawiamy w marketach półproduktów, tylko wszystko wykonujemy od początku do końca u siebie. Idziemy dalej. Drzwi wewnętrzne między pokojami, drzwi do łazienki, drzwi zewnętrzne, drzwi balkonowe, balkon, rozprowadzenie instalacji elektrycznej, rozprowadzenie instalacji hydraulicznej. Finalna cena takiej konfiguracji to jest sto sześćdziesiąt tysięcy. I bardzo proszę, konfiguracja numer trzy. To jest wszystko to, co zawierał zakres podstawowy z naszego cennika, plus. I tutaj wchodzimy już w opcje dodatkowe. Impregnacja i malowanie, okiennice, wykonanie okiennic, taras o wymiarach trzy na pięć metra, pomieszczenie gospodarcze pod schodami, montaż rozdzielniczy i balustrady na tarasie i na balkonie. Tutaj cena finalna wychodzi sto osiemdziesiąt osiem tysięcy dziewięćset plus transport.
Konfiguracja numer cztery. Tutaj przebijamy już dwieście tysięcy. Idziemy w górę. Tak samo. Podstawa, czyli to, co, wszystko to, co mieściło się w stu sześćdziesięciu tysiącach. To, co jest w cenniku i to, co mówiłem wcześniej w opcji numer dwa. Impregnacja i malowanie. Tutaj już mamy jako opcję dodatkową podłogę dębową własnej produkcji, okiennicę, pomieszczenie gospodarcze pod schodami, ale również pomieszczenie gospodarcze na górze między pokojami, taras przedni, czyli ten o wymiarach trzy na pięć metra, balustrady jako opcja dodatkowa, często też takie bajki budujemy, mamy taras boczny, czyli ja teraz znajduję się w realizacji, gdzie jest taras boczny i jeszcze dodatkowo jest opcja zadaszenie tego tarasu bocznego. To już taka jest bajeczka premium, bym powiedział. I jeszcze na koniec montaż rozdzielnicy. I tutaj mamy cenę dwieście dwadzieścia sześć tysięcy sto złotych plus transport oczywiście. Konfiguracja numer pięć to niemalże dwieście pięćdziesiąt tysięcy, dokładnie dwieście czterdzieści siedem tysięcy czterysta. I tutaj mamy też zakres podstawowy, impregnację i malowanie, deska dębowa, podłoga dębowa, okno dachowe typu Velux, takie otwierane uchylnie, to jest opcja dodatkowa, okiennice, pomieszczenie gospodarcze na dole pod schodami, pomieszczenie gospodarcze na górze, taras przedni, taras boczny, taras tak jak tutaj zadaszony boczny. I uwaga, tutaj jest w konfiguracji wykonane będą też meble kuchenne dębowe. Dalej mamy balustrady, tak samo. Tutaj mamy jako opcję dodatkową w tej cenie jeszcze klimatyzację. Jako opcję dodatkową mamy pojemnościowy podgrzewacz wody, rozdzielnica i wymurowany komin systemowy, bo prawdopodobnie klient zażyczył sobie kominek typu koza albo taki tradycyjny. I cena tej konfiguracji to jest dwieście czterdzieści siedem tysięcy czterysta. Przypomnę, cały czas mówimy o domku z naszej oferty, domku typu BAJKA, zabudowa trzydzieści pięć metrów plus użytkowe poddasze, co daje nam sześćdziesiąt cztery metry użytkowe po podłodze. I w ten sposób skonfigurowaliśmy już pięć domów. No jeden za prawie dwieście pięćdziesiąt tysięcy, za sto dwa tysiące, za sto sześćdziesiąt, za dwieście prawie trzydzieści i za dwieście, yy, za sto dziewięćdziesiąt prawie. Jeżeli ktoś chce odpiąć wrotki, ktoś ma na tyle wysoki budżet, w opcji dodatkowej mamy również balię. To jest kolejne, nie wiem, czternaście tysięcy dla naszych klientów, to jest koszt bali. Z opcji dodatkowych są jeszcze okna typu jaskółka. Tego jest naprawdę dużo. Zatem, droga inwestorko, drogi inwestorze, jeżeli chcesz poznać finalną cenę domu, który chcesz zamówić, który Ciebie interesuje, zapraszamy do nas na spotkanie. Zapraszamy, spotkajmy się na wideorozmowie, porozmawiajmy przez telefon.
Zawsze jesteśmy w stanie podać finalną cenę podczas zamówienia. Jeżeli podczas pierwszego kontaktu padnie pytanie, ile kosztuje domek BAJKA, z mojej strony padnie pytanie, jaki domek BAJKA? Jak życzycie sobie to skonfigurować? Czego oczekujecie od nas jako producenta, jako od wykonawcy, co mielibyśmy wykonać? Zapraszam do kontaktu, zapraszam na spotkanie, zapraszam na wideorozmowę. Porozmawiamy, ustalimy, jaki zakres prac mielibyśmy wykonać i na końcu podamy finalny zakres ceny. Jeżeli chcielibyście to zrobić we własnym zakresie, skontaktujcie się ze mną, wyślijcie mi es em esem, numer też jest do mnie podany tutaj, wyślijcie mi swojego maila, prześlę Wam ofertę, ten cennik sobie sami we własnym zakresie będziecie w stanie skonfigurować swój dom. Dodacie pewne opcje, odejmiecie pewne opcje i wyjdzie Wam finalna cena. Tutaj nikt niczego nie ukrywa. W tym filmie posługuję się konfiguracjami domu typu BAJKA o wymiarach siedem na pięć metrów, ale jeżeli prześledzicie nasz kanał, prześledzicie nasze social media, zobaczycie nasze realizacje, zobaczycie, że dom typu BAJKA występuje też w wersji sześć na osiem metrów, czyli jest metr szerszy, metr dłuższy. Z zewnątrz wygląda tak samo, aczkolwiek kubatura już wewnątrz naprawdę jest odczuwalnie inna. Większa bajka, czyli bajka sześć na osiem, jest naturalnie troszeczkę droższa. Jeżeli interesuje Cię oferta bajki sześć na osiem, napisz do mnie, skontaktuj się ze mną, prześlę taki sam cennik, taką samą konfigurację bajki o wymiarach sześć na osiem. M D D Domy Drewniane to nie jest producent tylko domów typu BAJKA. My produkujemy domy drewniane w technologii szkieletowej. Jeżeli macie swój indywidualny projekt, coś Wam się podoba w internecie, chcielibyście poznać tego cenę, zapraszamy do kontaktu. Też będziemy w stanie, mając projekt na biurku, wycenić. Może Wam się podoba dom dziewięćdziesięciometrowy, może chcielibyście mieć dom studwudziestometrowy, ale to jak wykonujemy nasze domy, to Wam się podoba. Chcielibyście w takim stylu, w takim klimacie, jak, jak my to robimy, wybudować swój dom. Zapraszamy. Podejmiemy się tego, mamy w swoim C V tego typu domy również. Będziemy budować. Co jest bardzo ważne i co chciałbym podkreślić w tym filmie. Jeżeli dokonamy już konfiguracji Waszego domu, jeżeli poznacie finalną cenę, jeżeli umówimy się na konkretny termin budowy, to cena, o której rozmawiamy podczas spotkania, podczas zawierania kontraktu, jest po prostu świętością. My nie działamy w ten sposób, że dwa miesiące czy miesiąc przed budową zadzwonimy do Was i powiemy, że były podwyżki prądu i niestety cena uległa zmianie. Nie, my tak nie działamy. To, na co się umawiamy dzisiaj, te same warunki umowy obowiązują nas podczas budowy, czy na koniec przy rozliczeniu przy ostatniej transzy. Firma M D D to trzydzieści lat doświadczenia. My mamy przez lata wypracowany system naszej pracy, jakość naszej pracy i w pierwszej kolejności podczas budowy stawiamy na jakość. Jeśli priorytetem przy wyborze wykonawcy Twojego domu jest cena, to uczciwie powiem teraz, patrząc w obiektyw, a na spotkaniu patrząc, e, Wam w oczy, że nie zależy nam na tym, żeby być najtańszą firmą. Nie zamierzamy w ten sposób konkurować. Jeżeli zależy Ci jak na najtańszej ofercie, to prawdopodobnie nie jesteśmy wykonawcą, który spełni Twoje oczekiwania. Budujemy przede wszystkim domy z pasją, bo uważamy, że pasja rodzi jakość, a jakość następnie rodzi profesjonalizm. I kontaktując się z nami, rozmawiając z nami, masz pewność tego, że rozmawiasz fi- z firmą profesjonalną, która na rynku działa od bardzo dawna, które wszystkie produkty, wszystkie elementy domu produkuje u siebie we własnej stolarni. Nie jesteśmy firmą, która dzisiaj buduje, a za dwa lata jej nie ma, tylko działamy już od wielu lat i patrząc na to, jak postępuje nasz rozwój, będziemy działać jeszcze dużo, dużo więcej. Zapraszam do obejrzenia innych filmów na tym kanale. Zapraszam do obejrzenia realizacji, które udostępniamy. Zapraszam do wysłuchania tego, co troszeczkę opowiadałem na temat budowy kompleksowej, na temat jak znaleźć dobrego i solidnego wykonawcę, jak wygląda proces zamówienia naszego domu. To wszystko znajduje się tutaj u nas na tym kanale. Będzie mi bardzo miło, pomoże mi to w mojej pracy, jeżeli zostawisz po sobie kciuk w górę, a jeżeli zasubskrybujesz ten kanał, będziesz z tymi filmami na bieżąco. Mam nadzieję, że w tym filmie udało mi się wytłumaczyć, z czego wynikają różnice cenowe, że zrozumiałe były konfiguracje, które Wam przedstawiłem, a jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do kontaktu. Dziękuję bardzo, pozdrawiam Was serdecznie. Marcin Szkałuba, M D D, Domy Drewniane.